odcinku Drogi do Mistrzostwa. Dzisiaj zagramy czwarty mecz w lidze dziesiątej i mam nadzieję, że go oczywiście wygramy. Skład wygląda następująco, nic nie zmieniałem i gramy przeciwko Colo Colo. Genialna nazwa. Dobrze. Stroje, no dobra, takie mogą być. Więc zaczynamy. Ostatnie trzy mecze z rzędu, więc jest ok. Dobrze. Zostawię tę animację. Będzie na miniaturkę. <laughs> Zobaczymy, czy się zaliczy, czy nie. Bo jak nie, to potem nie będę zostawiać. No i sorry, że nie było wczoraj odcinka. Po prostu nie wyrobiłem się z zadaniem. Wiedziecie. Dobrze, ale teraz czas zacząć mecz. Czekajcie, pozycja dobra, więc zaczynamy. Kampl przy piłce. No niestety, prawie się udało. No, biegniesz, Delp. Spokojnie. I turbę. Nie, nie. I tu raspę. Przepraszam. Bebe, dajesz. No i gol. Pięknie. 1-0 po błędzie bramkarza. Nie wiem, co on to zrobił, ale wygrywamy na razie 1-0. Jest. A bramkę strzelił Bebe. Dobrze, pomijam powtórkę, bo zobaczycie na filmie. Dajcie się przewinąć do tego momentu i tyle. Kurczę, kurczę, co za bramka. Brawo. Tu. Mendy. Rudy.
Dajesz, dajesz. Nie przestajesz. Podanie do Bebe. Bebe strata piłki. Bebe przy piłce. Jak słychać ciszej, to przepraszam. Przepraszam. <laughs> Ale nie tam podajemy, Bebe. Już pressing. Dobrze. Carrasco i teraz pan na kolej. Brawo, Carrasco. Carrasco przy piłce. Carrasco idzie po tą piłkę. A, Carrasco, co żeś ty uczynił? Kurczę, dobre podanie. I no, że mój obrońca to przejmie. <laughs> Dobrze, spokojnie. Spokojnie. I bieg. Carrasco. I nie ma bramki niestety. Prawie. No. Kończ. Dobrze. I po pierwszej połowie wygrywamy 1-0. Po absurdalnym błędzie bramkarza. Dobrze. I stadion jest od kilku odcinków zmieniony. Rudy. Rudy. Mendy.
Dobrze, Trippier. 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 No i twoja. Del. No i kolejny obok bramki. No, strzelić nie umiecie. Ja cię. No na szczęście. Spokojnie, panowie. Nie śpieszyć się. Ale i nie w nich. Brawo. No i nasza. Nasza sytuacja. Dobrze. Faul. No, ja cię już byś mógł mi to zostawić, sędzia. Ja cię. No i zmiana. No dobrze. I ci się uda. A, prosto w bramkarza. Dobrze, do tyłu. No zmiana. Na Carrasco już przedtem miała być. Dobrze, Carrasco. Patrzcie. No i co to było? Rożne. Ale co to było za podanie? Podaj lepiej.
O. Mendy, wstawaj. Ja cię Bebesaj. Musi ratować. Delp. I znowu niepotrzebna strata. Jedna minuta została doliczona. Szybko. Jest! Wygrywamy! Jest! Nareszcie. Cztery mecze z rzędu wygrywamy. I ile? 12 punktów. Idziemy po mistrzostwo, póki się da. Trzeba z tego korzystać. Okej. No i jeszcze dwa mecze. Jeśli teraz dwa mecze wygramy lub jeden wygramy i zremisujemy, mamy mistrzostwo. Tak jest, pięknie. Panowie, po prostu pięknie. Za to, żeby nie było, otworzę na nagraniu paczkę. Nie. Za 7,5. Dobrze. No i TOTS, tak, TOTS, czy nie? Team of the Week. TOTS. Takie takie, no. No dobrze. Weźmy na razie wszystko do klubu. Będę mógł jeszcze chyba jeden raz. O, Kieszek się powtórzył. No to Quicksell. No to czekajcie. Zobaczmy. Jeszcze jeden raz za 7,5. No. Czy teraz będzie TOTS, TOTS, TOTS? No, Martinez. No. Kurczę, ile strojów. Jakiś Guzman, jacie. Co to są za piłkarze? Tego na pewno nie chcę. Dobrze, jakieś Quickselle. Niechaj będzie. O nie, nie ma. No dobrze. Okej, wszystko do klubu.
No i będę chciał jeszcze otworzyć jeszcze jedną paczkę, więc uzbieram tyle coinsów i wrócę po przerwie. A więc widzimy się po przerwie i uzbierałem tyle coinsów i otwieramy ostatnią paczkę na dzisiaj. I więcej nie będzie takiego dłuższego, naprawdę Diego z otwieraniem paczek. Naprawdę takie karty. No nie. Naprawdę. No dobra. A więc to już na dzisiaj koniec. Były trzy paczki otworzone. Nie darmowe, więc wow. Dobrze. I tak, cześć i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.